Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie ze stadionu w Bełchatowie. Na pół godziny przed rozpoczęciem meczu, jak widać, piłkarze Białej Gwiazdy właśnie rozpoczęli rozgrzewkę. No i właśnie, kto zasiadł na ławce e, tutaj na, na trybunach? Piotrek Ćwielong, e, a wygląda na to, że z przodu zagra Rafał Boguski i Piotr Brożek, bo Paweł Brożek na razie na ławce rezerwowych. Będzie na pewno komplet kibiców, więc czeka nas fantastyczny mecz.